Zacznijmy od początków naszego projektu. Dokładnie 18 września napisałam na naszej grupie o Olimpiadzie Zwolnieni z Teorii. Dziewczyny od razu się zgodziły, bo jest to fajna inicjatywa. Długo zastanawiałyśmy się nad tematyką, ale Madzia napisała o problemie przemocy wobec kobiet. I tak narodził się pomysł projektu Czas Kobiet.
A dokładną datą rozpoczęcia naszego projektu jest 22 listopada 2023 roku.
Celem naszego projektu było zorganizowanie zajęć samoobrony oraz rozdanie Wam gazów pieprzowych, co zresztą nam się udało. Chciałyśmy poznać podstawowe techniki samoobrony i umożliwić to innym kobietom z naszego otoczenia. Nie spodziewałyśmy się tak dużego zaangażowania, bo w zajęciach samoobrony wzięło udział aż 100 osób. To wszystko nie byłoby możliwe, gdyby nie pan Dariusz Kołodziej, szef zespołu Krav Magi w Radomiu, który bezinteresownie zaangażował się w naszą akcję i pomógł nam przy organizacji zajęć samoobrony.
Wizja zajęć samoobrony zapoczątkowała nowe pomysły w naszych głowach i w ten sposób zrealizowałyśmy wykłady merytoryczne w Tragucie, Czachowskim, Skórzance, jak i Kochanowskim. Na nich edukowałyśmy naszych rówieśników na temat wszelako pojętej napaści na kobiety. Przedstawiłyśmy również wyniki ankiety, którą przeprowadziłyśmy w październiku 2023 roku. Na wykładach również opowiedziałam trochę o pojęciu molestowania, a Marta opowiedziała o pojęciu gwałtu i jego rodzajach. Nie mogło również zabraknąć integracji z naszymi widzami, co bardzo nas zaangażowało do dalszego działania.
Zależało nam także, aby pokazać, że ludzie są częścią naszego projektu. Na naszych warsztatach dałyśmy zadanie uczestnikom, aby narysowali kobietę i z czym im się kojarzy. Wszystkie rysunki zebrałyśmy w całość i stworzyłyśmy kolaż. Pani Karolina Rudecka, widząc to, co robimy, odezwała się do nas i zaproponowała nam współpracę. W ramach niej nagrałyśmy podcast. Naszym gościem była pani Ela Janicka, radomska seksuolożka i terapeutka par. Odpowiedziała na pytanie, jak dzieciństwo wpływa na dorosłość oraz rozmawiałyśmy o związkach i toksycznych relacjach. Efekty tej pracy możecie zobaczyć już na Spotify'u i Apple Podcast.
Usłyszeć nas również mogliście w Radiu Rekord, gdzie Zosia opowiedziała trochę o naszej działalności. Gościła tam również Agnieszka Oreszczuk z projektu Pomysłowi. Dziewczyny opowiedziały trochę o swoich projektach oraz dlaczego zdecydowały się na działalność, jeżeli chodzi o projekty społeczne w związku z Olimpiadą Zwolnieni z Teorii. Naszą ostatnią aktywnością był Dzień Otwarty w Radomskiej Komendzie Policji dla kobiet z niepełnosprawnościami ze Stowarzyszeniem na Rzecz Innowacji i Edukacji.
Teraz Wam opowiem o problemach, które napotkałyśmy, tworząc nasz projekt. Oczywiście głównym z nich były kłótnie i spory w naszym zespole, co prawie zniszczyło naszą wieloletnią przyjaźń, ale nauczyło to nas rozmawiać i słuchać siebie nawzajem. I na przyszłość już wiemy, jakie przeszkody stoją nam na drodze w naszej komunikacji. Ej, co my chcemy w ogóle dalej robić?
Chcemy stworzyć własne gazy pieprzowe z logiem Czasu Kobiet
Oraz mamy w planach przeprowadzić cykl podcastów w Centrum Kultury Amfiteatr w Radomiu.
i chcemy również kontynuować nasze zajęcia z samoobrony.
To już wszystko, co chciałyśmy Wam opowiedzieć o naszym projekcie.
I dziękujemy za wszystkie możliwości, które udostępniła nam Olimpiada Zwolnieni z Teorii.